Zanim zaczniemy, zostań do końca, bo na końcu tego nagrania powiem Ci coś, co może oszczędzić Ci miesięcy bólu, cofnięcia się w rozwoju i ponownego ugrzęźnięcia w chaosie narcyza. To, co dziś usłyszysz, pomoże Ci zrozumieć, dlaczego powrót narcyza nigdy nie jest nowym początkiem, tylko powtórką tego samego piekła, tyle że w gorszej wersji. Jeśli teraz czujesz, że tkwisz na rozdrożu, to ten film poukłada Ci wszystko w głowie. Zaczynamy. Dlaczego nie powinieneś przyjmować narcyza z powrotem? Pamiętaj, z jakich powodów zostawiłeś narcyza, zastosowałeś brak kontaktu, miałeś już go dość, nie chciałeś mieć już z nim więcej do czynienia. Jeśli przyjmiesz go z powrotem, jeśli pozwolisz na powrót narcyza, to nie będzie zachowywać się inaczej, nie będzie zachowywać się lepiej, nie będzie zachowywać się tak, jak od niego oczekujesz. Będzie gorzej niż wcześniej. Nastawienie narcyza jest proste. Musi zadać ból, cierpienie. Musi doprowadzić do tego, że poczujesz się tak źle, jak on się czuje. Nie uświadamia sobie, nie chce zaakceptować tego, że odszedłeś, bo miałeś już dość takiego traktowania, takiego złego traktowania. Narcyz nie zastanowi się nad tym wszystkim, co zrobił. Nie zastanowi się nad tym wszystkim, co doprowadziło do tego, że nie chcesz mieć już z nim do czynienia. Narcyz nie zastanowi się nad niczym, co zrobił źle. Możesz otrzymać fałszywe przeprosiny, lecz ma to na celu odzyskanie cię jako źródła zasilania, odzyskanie kontroli nad tobą, a później narcyz cię ukarze za to, że się opierałeś, ośmieliłeś się mu sprzeciwić. To nie będą szczere przeprosiny, to nie przetrwa. To jedynie coś, czego narcyz używa w danej chwili, by odświeżyć relację z tobą, by znów mieć do ciebie dostęp. Narcyz nie może utrzymać normalnego, zdrowego zachowania przez dłuższy okres czasu. Na pewnym etapie wyjdzie na jaw jego prawdziwa natura, a wtedy będzie gorzej niż poprzednio.
Narcyz musi cię ukarać za to, że go odrzuciłeś, za to, że mu się opierałeś, sprzeciwiałeś. Może wrócić i zachowywać się, jakby był zraniony. Może odgrywać rolę ofiary. Lecz w rzeczywistości to narcyz stworzył takie okoliczności. To on doprowadził do niekorzystnych dla niego zdarzeń. Lecz nie chce tego uznać. Nie chce uznać źródła jego problemów. Źródłem problemów narcyza jest on sam. Jest jego nieodpowiedzialne, dysfunkcyjne zachowanie. Jest źródłem problemów i w głębi o tym wie, lecz nie chce tego uznać. Nie chce tego zaakceptować. Kiedy przyjmujesz narcyza z powrotem, to przyjmujesz z powrotem problemy, a także wszystko to, co złe w pakiecie. Znowu zaczynasz mieć do czynienia z jego bagażem, zupełnie tak, jak to było wcześniej. Jego problemy stają się twoimi. Im dłużej zabawiasz narcyza, tym bardziej cię to wciąga, aż w końcu stajesz się częścią problemu. Kiedy zasilasz to, co do ciebie mówi, kiedy wchodzisz w interakcję, to daje narcyzowi okazję do powrotu. Narcyz zawsze tworzy w życiu innych ludzi problemy. Wciąga ich w niezłe bagno. Już taki jest. Będzie usiłował cię przekonać, że to ty jesteś przyczyną tego, że on tak się zachowuje. Będzie usiłował wmówić ci, że to przez ciebie musiał tak postępować. A gdy zaczniesz w to wierzyć, to daje mu możliwość powrotu. Wtedy jesteś bardziej podatny na to, by akceptować przemoc. Zaczynasz wierzyć, że może na to zasługujesz. Może faktycznie byłeś częścią problemu, więc musisz go przyjąć z powrotem, pomóc mu lub dać mu to, czego potrzebuje. Dlatego narcyz chce, byś brał na siebie odpowiedzialność za jego błędy, za jego pomyłki i niepowodzenia. Musi wmieszać cię w swoje dysfunkcje, tak jakbyś był częścią problemu, jakbyś był tak samo odpowiedzialny za to, co się wydarzyło. Narcyz sprowadził te problemy na siebie samego.
Miał mnóstwo możliwości, by uznać to, co poszło nie tak, lecz nie chciał, nie poświęcał temu czasu i uwagi, nie zajmował się problemem i nie podjął odpowiednich działań, nie wprowadził zmian, które mogłyby być bardziej korzystne dla niego. Wtedy mogłoby to zaprowadzić do innego rezultatu. Narcyz nie zajmował się problemem, gdy miał taką możliwość, więc jest w pełni odpowiedzialny. Podjął już wybór. To jego decyzja, by nie uznać, co działo się tuż przed jego nosem, a teraz chce ciebie obwiniać. Chce, żebyś myślał, że byłeś częścią problemu, a gdy się pojawi w twoim życiu ponownie, to będzie oczekiwał, że weźmiesz pełną odpowiedzialność za to, co się stało. To nigdy nie miało nic wspólnego z tobą. To nigdy nie było oparte o to, co powiedziałeś lub zrobiłeś. W większości przypadków to coś, co ci się przydarzyło. Coś, co narcyz ci zrobił. A narcyz chce, żebyś wziął za to odpowiedzialność. Chce tak, żebyś poniósł konsekwencje jego ignorancji, jego kiepskich decyzji. Gdyby był zdrowym, normalnym człowiekiem, to po prostu by uznał, co zrobił źle. Zamiast cię obwiniać, zaakceptowałby, że był przyczyną problemu. Nawet normalna osoba może źle się czuć. Może czuć wstyd. Może mieć problem z zaakceptowaniem problemu, z zaakceptowaniem swoich błędów. Lecz dla narcyza jest to o wiele, wiele gorsze. Ma wybujałe ego, ma wyolbrzymione przekonanie co do swoich zdolności i umiejętności, tego, jaki jest ważny, wyjątkowy. To bardzo utrudnia mu uznanie swoich błędów i niepowodzeń. To utrudnia mu szczere przeprosiny, więc narcyz chce, byś brał odpowiedzialność za jego bezmyślne zachowanie. Zanim pójdziemy dalej, uspokoję cię. To jeszcze nie koniec. Za moment powiem ci o mechanizmie, który sprawia, że narcyz po powrocie musi cię ukarać jeszcze mocniej. To klucz do zrozumienia, dlaczego nic się nie zmienia.
Jeśli to, co mówię, pomaga Ci lepiej widzieć tę sytuację, możesz teraz kliknąć lubię to, bo dzięki temu algorytm wyśle to nagranie osobom, które właśnie próbują wyrwać się z podobnej pułapki. Wracamy. Teraz będzie ważne. Jedyny sposób, kiedy coś może się zmienić, to wtedy, gdyby narcyz zmienił swoje zachowanie. Gdyby zmienił to, jak odpowiada na takie sytuacje. To jedyna możliwość, kiedy mógłby cokolwiek rozwiązać. Nic się nie zmieni u narcyza. Kiedy wraca, to jedynie powtórzy raz za razem. Powtórzy to, co robił do tej pory, zwykle w jeszcze gorszym wydaniu. Nic nigdy się u niego nie zmienia. Jest ciągle urażony, ma złą wolę, jest negatywnie nastawiony, chowa urazę, ponieważ go odrzuciłeś lub miałeś granice, byłeś uparty, asertywny. Narcyz powróci i zrobi coś jeszcze gorszego, coś, czego wcześniej nie robił, lecz zawsze znajduje sposób na to, by to uzasadnić. Znajduje taki sposób w swoim zaburzonym umyśle. Nie jest to oparte na faktach, nie jest to oparte na logice. Narcyz działa na podstawie swoich emocji. Jego emocje stają się faktami. Jeśli czuje się w określony sposób z powodu odrzucenia lub odmowy, to uważa, że ma prawo cię zniszczyć. Przez to osoby narcystycznie zaburzone są takie groźne, są niebezpieczne. Narcyz nie myśli nad tym, co zrobi. Nie myśli logicznie. Działa impulsywnie w oparciu o emocje. Nie myśli o konsekwencjach. W swoim zaburzonym umyśle nie ocenia niczego logicznie. Wszystko oparte jest o emocje. Jego emocje stają się faktami. Z tego powstaje uraz, narcystyczna rana, dewaluacja, cios za cios, wet za wet. Narcyz czuje się tak, jakby musiał się zrewanżować. Jeśli zdecydujesz, że przyjmiesz narcyza z powrotem, to spodziewaj się wiele zazdrości, wiele urazy w stosunku do ciebie. Na pewnym etapie narcyz użyje swoich negatywnych uczuć, by uzasadnić swoją przemoc w przyszłości. Sposób, w jaki jego zaburzony umysł przetwarza myśli i emocje, sprawia, że narcyz jest niebezpieczny.
To zawsze ryzyko przebywać w jego bliskim otoczeniu. Przez to jest w stanie robić rzeczy nie do pomyślenia. Rzeczy destrukcyjne, które mogą być także niekorzystne dla niego. Kiedy przyjmiesz narcyza z powrotem, to sporo ryzykujesz. Możesz sprowadzić do swojego życia wiele problemów. Nigdy nie powinieneś otaczać się ludźmi, którzy mają nierozwiązane problemy, chowają urazy, są skonfliktowani. Będą usiłowali obwiniać cię o coś, bez zastanowienia się nad tym, co sami zrobili, nad czymś, co było nieodpowiednie lub nie do zaakceptowania. Coś, co kumulowało się przez długi okres czasu. Kiedy rzeczy się kumulują, problemy narastają i w końcu wywołują u ciebie reakcję, to narcyz zachowuje się jak ofiara. Odgrywa rolę ofiary. Doprowadza do tego, żebyś poczuł się odpowiedzialny za to, co sam zrobił. Narcyz będzie obwiniać cię o twoje reakcje, zachowania, które miały miejsce z powodu tego wszystkiego, co narastało wcześniej, aż w końcu eksplodowało. Lecz jeśli wspomnimy o tym, z czego się to zaczęło, to narcyz to zignoruje. Nie chce uznać, nie chce zaakceptować, że coś, co on zrobił, wywołało u ciebie taką reakcję. Narcyz wie, że gdyby musiał to uwzględnić, to nie ma mowy o tym, by mógł odgrywać rolę ofiary. Nie ma wtedy takiej możliwości. Musiałby uznać to wszystko, przez co przeszedłeś, wszystko, czego doświadczyłeś. Musiałby zrozumieć, że działasz jak zaprogramowany przez niego, a to on zainstalował taką aplikację. Przez niego się tak zachowujesz. To dla niego zbyt wiele do zaakceptowania. Nie może zaakceptować, że reagowałeś na to, co w nim negatywne, lub na rzeczy, które zdarzyły się w przeszłości. Narcyz nie chce tego połączyć. Nie chce połączyć kropek. Wtedy grunt zapadłby mu się pod nogami. By narcyz doszedł do wniosku, że wszystko, co się zdarzyło przez cały ten czas, było spowodowane czymś, co on robił.
Nawet dla normalnej osoby to wiele do przełknięcia, a dla narcyza to jeszcze więcej. Mogłoby to doprowadzić u niego do strachu i paniki, ponieważ rzeczywistość jest następująca. Gdy ciebie karał, to tak naprawdę karał także siebie samego. Projektował to na ciebie, przerzucał. Tak postępują narcyzi. Stosują karę wobec ofiary, wobec kogoś, kto przypomina mu, jest odbiciem jego złego zachowania. Narcyz nie chce, by mu o tym przypominać. Nie chce takich wyzwalaczy. Nie chce uznać wstydu odnośnie tego wszystkiego, co zrobił. Więc projektuje to wszystko na ciebie. Znęca się nad tobą, by wyregulować swoje emocje. Projektuje winę na ciebie, by wyzbyć się poczucia wstydu. Więc niezależnie co narcyz ci zrobił, niezależnie od tego, jak złe to było, to jeśli narcyz wróci, to może jedynie dalej się nad tobą znęcać. To się nigdy nie zmieni. To się nigdy nie skończy. Jeśli z tego filmu zabierzesz jedną rzecz, to tę. Kiedy przyjmujesz narcyza z powrotem, przyjmujesz z powrotem cały pakiet bólu, chaosu i win, które nie należą do ciebie. Jeśli czujesz, że to z tobą rezonuje, napisz w komentarzu jedno zdanie. Nie wracam do tego, co mnie niszczy. To proste zdanie, ale dla wielu osób staje się początkiem odzyskiwania siły i jasności. Jeśli potrzebujesz indywidualnego wsparcia, rozmowy, przepracowania swojej sytuacji lub osobistego prowadzenia krok po kroku, możesz umówić się ze mną na prywatne sesje. To przestrzeń, w której skupimy się wyłącznie na tobie, twojej historii i na twoim powrocie do równowagi. Pamiętaj, na moim kanale czeka na ciebie setki kolejnych nagrań. Obejrzyj następne. Pomogą ci zobaczyć jasno to, z czego inni jeszcze próbują się wydostać. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.